Siema, siema, witajcie z tej strony Gierko. Dzisiaj zagramy sobie w Crossout. W Crossout, czyli Craft, Ride, Destroy. Budujemy nasz pojazd, jeździmy i oczywiście rozwalamy, nie? Rozwalamy. Eee, gierka jest darmowa, więc jak chcecie, to możecie sobie w nią pograć. No czemu by nie? Eee, Dlaczego w, gram teraz w taką gierkę i co to w ogóle jest? Pewnie się wszyscy pytają. Eee, ze względów takich, że po prostu odechciało mi się już grać w te inne gierki. Minecraft coś mi się całkiem spieprzył, nie wiem, o co z tym chodzi. Z początku ja miałem ósmy level, bo już pograłem sobie trochę. No bo bez sensu tak od początku grać, co nie? Nic bym nie wiedział, nic bym nie ogarniał. Kto by to w ogóle oglądał? No kto? Eee, więc tak. Od pierwszego levela dostajemy najprawdopodobniej, tak, dostajemy takie, takie auto, coś takiego, że mamy po prostu takiego zwykłego e, vana, e, truka, truka. Tu mamy bronię, tu jakieś sprzęciki, fuel barrel, carjack, e, do obracania auta, jakieś tutaj. E, to na czym teraz jestem, to jest budowanie pojazdu, możemy sobie go edytować jak chcemy, wszystko możemy sobie tutaj zedytować. Yy, tylko pierwsze trzeba sobie ogarnąć te części, żeby, no żeby je ogarnąć właśnie. Yy, dobra. Yy, to tak. Ja tutaj nic nie będę robił. Mam bardzo fajnie ustawiony pojazd. Mamy jeszcze factions. Możemy sobie tutaj skraftować yy, jakiś dany przedmiot, jaki tam chcemy. Ja akurat nic nie potrzebuję. No troszkę, jak chcecie w to grać, to trzeba sobie troszkę ogarnąć. Yy, dobra. Challenges. I tyle. Bez zbędnego przedłużania jedziemy, nie? Battle. Mamy tak. Patrol. Get the Scrap Metal to jest ogólnie walka taka z innymi graczami. Mamy też oczywiście single player, nie? Że gramy na mapie i robimy różne misje. Ale to jest nudne. Więc gramy online. Bardzo szybko się mecze w sumie zaczynają. Yy... Grafika, jak widzicie, bardzo ładna. Yy, nie wiem, mi się podoba. Trzeba uważać na przeciwników. Gdzie oni są? Mogę wjechać? Mogę tu wjechać. Nie, nie mogę. Chyba nie da rady. Tam już jest. Ja nie będę tak podskakiwał za bardzo. Tu jest. Zajebista zabawa, naprawdę.
No dobra. Ja mam akurat samochód z nitrem. Możecie sobie też bez nitra wybrać. Nie, na początku macie bez nitra, co nie? Możecie sobie nitro tam wybrać. Tam się nawalają. No ja chyba pojadę przejmować bazę. Tu mam jedno działko tylko. O nie, my to przegramy. No to nic. Nie pilnowałem bazy. Moja wina.
This wasn't our day.
Ściszę sobie troszeczkę, bo jest za głośno. No i tak, to była gra z graczami. Tutaj mamy jeszcze patrol, ona jest chyba też z graczami. Jeszcze nie jest... Nie ogarnąłem jeszcze tej gry tak do końca.
The wheels are spinning, the money's coming.
Co strzelasz? Tu na jakiś X mamy, na Z mamy.
The other guys are coming.
No już jadą.
We got baddies incoming. Let's kill them.
Teraz... Aha, bo to patrol to jest, chodzi o to, żeby, że przejmujemy jakby bazę. Że jest na środku baza i trzeba ją przejąć. To jest takie słabe dosyć.
Enemy destroyed.
Mamy tu kolejny.
Not gonna need that steering wheel no more.
Ładnie sobie tu radzimy z koleżką.
Well done. Keep up the good work.
Nie ma opcji. Nie wygrają tego. Wiktoria.
They run like rats from a sinking ship.
Dobra. Mamy też y, inne opcje. Tu jest coś, hit and run, tu jest perm... Awakening Adventure, to jest nudne. Data left. To mamy takie, że jeździmy sobie po mapie i robimy jakieś misje tutaj, to dalej. Najlepsze jest po prostu gra z graczami, no bo czemu by nie. Dobra, idziemy.
Let's go.
Gaz, gaz, gaz.
Follow me, guys.
Sobie tędy pojadę.
My sector's breached.
Oho, jadą.
Yeah, another one!
Mhm.
So, did anyone hear that?
No, armata. Jest bardzo dużo broni do wyboru. Bardzo dużo jest, naprawdę. Dużo części wszystkiego. Jedziemy przejąć bazę. Nie, już nie zdążymy.
We're losing. Get to the base. Hit him while he's down.
Cholera. Ta mapa akurat mi się nie podoba. Brzydka jest. Ale sama w sobie grafika bardzo, bardzo fajna. Victoria.
Yeah, yeah, this is victory!
Victory! Dobra. Jedziemy dalej. Może dam radę w tym odcinku dziewiąty level zdobyć. Może. Neutral base? Aha, że to w sumie zależy. Jest patrol, jest jeszcze to.
I've had enough sitting around.
No dobra.
Let's roll. No heroics, boys. Attack from the rear. The capture is on.
Jep. Co oni robią? Są może jakieś takie lepsze te pojazdy. Już się boję do nich podchodzić, no. Już tak blisko nie mam szansę. Okej, on już nie żyje.
Another one bites the dust.
Ktoś mnie goni. O kurde. No i już jesteś stracony, gościu.
Another notch on my barrel.
Ja swojego strzelałem.
Come on, folks. The last car's here somewhere. I'm taking this base. You want to help?
No i pięknie. Bardzo ładnie.
Mission accomplished. Enemy destroyed.
Dalej, dalej. No i troszkę się zbiera do tego dziewiątego levela. A jeszcze mam misję do wykonania. Nie będę ich robił na odcinku, bo misje są bardzo nudne. Jedziemy.
I've had enough sitting round. Let's roll.
Hey, guys, we're not alone here.
Tego znowu?
That's no deal. I think they got you. Get this. The enemy's at the base.
Nie no, naprawdę ta grafika bardzo mi się podoba. Nie jest taka zwyczajna jak niektóre. Po prostu zajebista. To jest Nie no, ultra.
Someone needs their training wheels back.
O nie! Zrobił self-destruct. A, niepotrzebnie do niego jechałem. <laughs> A, mam jedno kółko.
They're stealing our base, and you're here?
Nie mam co zrobić.
They're breaking through here.
Co? Na H jest. Na H jest klakson. Co to w takiej grze klakson? O cholera, co zrobił? O nie.
Kill you all.
On go rozwalił. Co za debile. Pospadali stamtąd i się nie mogą wywrócić. Znaczy, można się właśnie wywracać, jak podjedzie do nich yy, yy, ten yy, sojusznik, nie?
Destroyed the enemy. Well done.
Sojusznik podjeżdża i, i odwraca szybko. Gdzie oni wszyscy są? O nie. Kurwa.
Help you do this? Where do you think you're going? Find some wheels first. Come out, come out.
Easy. Pięknie. Bardzo, bardzo to było przyjemne.
Enemy destroyed. Mission accomplished.
Aż odstresowujące. No dobra.
Tak właśnie zakończamy ten odcinek. Jeśli wam się spodobało, to możecie zostawić łapkę w górę, a jeśli nie, to nie. Yy, możliwe, żeby zrobię, możliwe, że zrobię z tego serię, ale jeszcze nie wiem. Zobaczymy. No to do zobaczenia. Siema.